Murzynki walczą z nimi, tylko takie, nie murzyny, takie Araby, takie mulaci, takie połączenie człowieka i murzyna, takie mniej więcej. Co ja widzę? Że oblegają mi Lofian, chyba, mam nadzieję, że dobrze czytam nazwę tej prowincji. Mają tutaj 1800 żołnierzy, czyli nie będę raszował, bo to jest za dużo. Możemy sobie wziąć kolejną technologię militarną i my ją weźmiemy, chociaż ona jest daleko ahead of time, ale mówię, dalej nie mam co robić z tymi punktami. I teraz mamy bardzo, ale to taki bardzo zły event, a mianowicie albo stracić jedną stabilność, albo zmniejszyć nam manpower i tax modifier o 50% na 20 lat, albo 10 buntowników w Finistrze. Chyba niestety nie skuszę się, ja muszę się skusić na stratę jednej stabilności. Tak mi się wydaje. W ostateczności mogę sobie ją podbić, ale nie ma sensu, bo mamy jej dalej 0 i mamy też nowego zarządcę, którego możemy sobie wziąć. Jest to zarządca, który będzie nam zwiększał jakość produkcji o 10%. Czy Szkocja zgodziłaby już się na to, żeby zostać moim wasalem? Czy ona by się na to zgodziła? Ona by się na to nie zgodziła niestety, ale coraz bliżej jestem, ponieważ z reguły jak jest to, że nie chcą zostać zwasalizowani albo zanektowani, to zazwyczaj jest minus 60, a teraz już tylko minus 62, czyli myślę, że to tylko kwestia czasu. Myślę, że jak wybiję im te 12 tysięcy żołnierzy, co zrobię, ale dopiero gdy skończę oblegać te prowincje, to myślę, że wtedy skuszą już się na peace'a, w którym będą robić to, co ja im będę kazał. Będą tańczyć, jak ja im rozkażę. I co tutaj się dzieje? Widzę tutaj jakiś Memmingen, który nie pojawia się często. Widzę, że Bawaria jest głodna ziem i głodna gry i gol, jakby to powiedział pewien znany komentator z gry sportowej od bardzo znanego producenta. Widzę, że Polska standardowo dała sobie w dupę oddać Gdańsk dla Pomorza. Polska jest po prostu gałganem w FIFA w Europie. Chyba się troszeczkę wygadałem propos pewnej gry, o której przed chwilą mówiłem, ale tak jak mówię, no kontynuując, Polska jest trochę gałganem w Europce, ponieważ ona znowu dała sobie oddać Gdańsk, a Gdańsk to jest główna prowincja, którą się walczy tak naprawdę w wojnie z Krzyżakami. Ona daje dostęp do morza, ona daje 7 base taxu, 7 production i 2 manpowera, ona ma 16 developmentu. Tak po prostu nie można sobie jej tak oddawać, a jak widać boty ją oddają. Oddają ją i też jakiemuś żałosnemu Pomorzu, które jest słabe jak nie wiadomo co, ale wojny wypowiedzieć mu nie możesz, bo to przecież część Imperium. Niestety. Niestety. W ogóle Imperium Rzymskie póki co dopiero straciło tak naprawdę 3 prowincje, czyli niedużo. I Szkocja standardowo Obsypuje nas swoimi chorymi propozycjami. Jak bardzo oni chcą zostać niezwasalizowani przeze mnie. Jeszcze trochę chcą walczyć, ale tak jak mówię, czekamy. Zaraz kończy się oblężenie Fife. Zaraz kończy się oblężenie Fife i wtedy zaatakujemy biedne wojska szkockie. Biedne wojska szkockie, które nie mają z nami szans. Znaczy tak na dobrą sprawę to mają, bo nas jest tylko o 2000 więcej, a oni najprawdopodobniej będą się bronili w górach. Nie, tutaj jest rzeka. Tutaj jest rzeka. I to chyba nawet 4 rzeki? No, widzę dwie rzeki tylko, ale chyba tylko jedną zaliczy. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jak zaliczy więcej, to no to nie będzie ciekawie. Gdzieś możemy sobie zbudować budynek, który zwiększy nam base tax, ale nie zrobimy tego, ponieważ w tym momencie wbijamy się w armię szkockie. Mamy całkiem dobrego dowódcę i mam nadzieję, że on poprowadzi wojska angielskie do zwycięstwa i tak póki co nie wygląda, żebym ja miał przegrać. I nie przegram, na to już chyba nie ma szans. Nie wiem, co by musiało się stać, żebym przegrał. Jakaś atomówka musiała spaść, ale nie spadła, więc bitwa w Lothian jest już przez nas wygrana. I gdzie my wyślemy szkockie wojska, żeby je dobić? Może na przykład do Highland. Ale ja wiem, że oni pójdą do prowincji Western Isles, czyli my tam możemy pójść. O dziwo, my tam możemy... Nie, nie możemy pójść do Western Isles. Nie, możemy, to jest ta prowincja. A nie, oni jednak zostali w Highlands i zostali rozbici przez nas już maksymalnie, czyli oni już chcą zostać zwasalizowani. Tak, chcą zostać zwasalizowani. I co w związku z tym? To w związku z tym, że ja oprócz wasalizacji chcę, żeby mi dali całą swoją kasę. I co oni jeszcze mogą dla mnie zrobić? Nic. Może zabiorę od nich jedną prowincję, na przykład tą Highlands i te dwie prowincje od nich zabiorę, bo to są takie w sumie dwie prowincje, które nie mają za dużo developmentu, więc korowanie ich nie będzie drogie, a to zawsze mi jakoś tam zwiększy zyski. Także weźmiemy od nich te dwie prowincje. Te trzy prowincje to będą prowincje wasalnicze. To będą prowincje, które mają dużo developmentu i dlatego ja nie chcę ich brać, ponieważ korowanie ich bardzo byłoby drogie. Bardzo byłoby drogie, jestem jak mistrz Yoda. I tak, no tak jak mówiłem, 63 administracyjnych punktów to nie jest dużo jak na korowanie prowincji i 31 to tym bardziej nie jest dużo. A tu mamy te droższe, które przyłączymy. Prędzej czy później one będą nasze. One będą nasze i właśnie zrobiliśmy misję, już nawet zapomniałem jaką. Chyba to była misja, w której mieliśmy sprawić, że Szkocja będzie naszym wasalem i udało nam się to zrobić. Udało nam się to zrobić. Jest misja, która chce, żebyśmy mieli 90% manpowera, ale nam się na razie nie uda mieć 90% manpowera, ponieważ to jest dużo 90% manpowera, a my mamy naprawdę mały przyrost manpowera, także my sobie na spokojnie, bez żadnych szaleń, weźmiemy misję, w której Szwecja ma nas lubić na... No mamy mieć 100 punktów opinii, znaczy Szwecja ma mieć o nas 100 punktów opinii. Szwecja nas kocha, Szwecja by chciała z nami sojusz, ale ja nie chcę ze Szwecją sojuszu, bo Szwecja Nie wydaje mi się, żeby miała być dla mnie dobrym sojusznikiem. Tym bardziej, że ja kiedyś, tak jak już mówiłem, chciałbym się wbić w Skandynawię. Ja nie wiem, czy to wypali, czy ja się wbiję w Skandynawię, ale ja na pewno chcę się tam wbić. A jeżeli mam kogoś tłuc, to chyba fajniej, żeby to nie był mój sojusznik, bo sojusznika nigdy nie będę tłukł, bo w tej grze nie da się tłuc sojusznika. Szkocja chce z nami Royal Marriage, a my się zgodzimy na Royal Marriage i co? I co? I co? I co? Ja bym może pobudował budynki do Manpowera w tych lepszych prowincjach dla Manpowera, czyli takich, gdzie chociaż 500 będzie. Gdzie chociaż 500 będzie, na przykład w prowincji, nie chcę się czytać tej nazwy, bo ona jest naprawdę malutka. Na przykład w prowincji Essex, hehe, Essex też bardzo chętnie ludzie by dołączali do armii, a raczej jako rezerwy. W Londynie również, bo Londyn jest po prostu duży. No, we Francji jest naprawdę dużo prowincji, szczególnie te tutaj północne. One są naprawdę, naprawdę bardzo mocno manpowerowate. O ile, jeżeli mogę się tak wyrazić. I tak. Nie wiem, dlaczego mam dwa forty obok siebie. To jest chyba idiotyzm, dlatego ja zburzę jeden fort w Anjou. I w sumie źle zrobiłem. Mogłem sobie zostawić fort w Anjou, a zburzyć w Poitou. I my to zrobimy. Zbudujemy fort w Anjou, a zburzymy fort w Poitou. Ale musimy czekać niestety, aż to kaski nam przyjdzie na fort w Anjou. No i co w związku z tym? Jak będziemy mieli fort w Anjou, to prawie wszystkie prowincje będą tutaj chronione. Myślę, że ten fort też mógłbym zniszczyć w Finistrze, no bo nie ma sensu mieć fortu tutaj w tym miejscu, to nie jest chyba dobre miejsce na fort. I tak samo myślę, że któryś z tych fortów, na przykład ten w Normandii bym zniszczył i na przykład zbudował w Cayeux. I ten w Calais też bym mógł zniszczyć, bo po co mi on tak naprawdę? Tak, po co mi on? A tymczasem po co nam, po co nam, po co nam? Nic, po co nam? Po co nam te 3000 żołnierzy tutaj, skoro mogliby być tutaj w Londynie? I już to robimy, już je tam wysyłamy. Czy my powinniśmy skonsolidować nasze armię, skleić regimenty, tak jak ja to lubię czasem sobie powiedzieć? Myślę, że powinniśmy i tak też zrobimy. Skonsolidujemy nasze armię. Nie wiem, czemu złapała mi strasznie duża ochota, żeby napić się herbaty. A to nie jest taka ochota, że po prostu chce mi się trochę napić herbaty. Mi się teraz bardzo chce napić herbaty, ale nie zrobię tego, bo chcę być dobrym youtuberem i chcę, żebyście nie musieli słuchać takiego jak żłopię herbatę i jeszcze mojego bo będzie mi pewnie parzyła po języku. Także ja nie będę sobie parzył żadnej herbaty i na pewno nie będę jej pił na nagraniach. Mamy te 3000 żołnierzy. Ja nie wiem w sumie, skąd my je mamy. Czy to są wojska Tyrionu? Chyba nie, bo wojska Tyrionu chyba przyłączyliśmy wcześniej. Mi się wydaje, że to są 3000 żołnierzy, nie, my wysłaliśmy tam 5000 żołnierzy na eksplorację, także ja naprawdę nie wiem, co to za 3000 żołnierzy, ale ja wiem, co chcę zrobić z tą 3000, z tymi 3000 żołnierzy i wy chyba też wiecie, no bo przed chwilą powiedziałem coś o kolonizowaniu. Bo właśnie odblokowaliśmy ideę, która pozwala nam już troszeczkę dalej się zapuszczać. Co prawda tracimy wszystkie statki, niestety tracę dużo statków. Weźmy sobie 4 barki i 3 kogi. I będziemy musieli wylądować mniej więcej, myślę, że... Czekajcie, muszę a może nie muszę? A, przebolałem się z kichnięciem. Będziemy musieli wylądować tutaj. Ja chcę zacząć tutaj moje kolonizację w Beotuku. Tak, Beotuk to będzie, no to będzie, myślę, super prowincja na start. Co prawda ma ona tylko jeden base taxu, ale to mi nie przeszkadza. Widzimy tutaj piękną orkę. Myślałem na początku, że to jakiś cień samolotu, ale potem zdałem sobie sprawę, że w tych czatach nie było samolotów w ogóle. Więc dlaczego moje armie idą do Kornwalii, a mój statek leży w Glamorgan? Właściwie mój statek do Kornwalii, bo tak chyba będzie szybciej. Mamy eventa takiego albo dobrego, albo dobrego, ale też trochę złego, bo możemy sobie albo podwyższyć inflację i zyskać więcej administracyjnych punktów, albo zdobyć mało administracyjnych punktów i ja pozwolę sobie na zdobycie inflacji, bo czemu nie, bo 50 administracyjnych punktów to dużo. Zaraz te 50 administracyjnych punktów będziemy musieli wydać na zrobienie sobie nowego odkrywcy, a nie, mamy odkrywcę, więc nie musimy nic robić i wyślemy nasze 7 odważnych statków i 3000 dzielnych rycerzy do prowincji Bothuk, tak? Dobrze przeczytałem, bo w ogóle tak tylko z pamięci mówiłem. Nie, to jest Beotuk. I dlaczego moje statki nie mogą tu płynąć? Nie wiem, ale boję się, że nie będą <laughs> mogły tutaj wylądować. Mam nadzieję, że będą mogły tutaj wylądować. I dlaczego oni nie płyną tędy? Wydaje mi się, że tędy byłoby szybciej. A może się mylę? Nie wiem. W każdym razie ja chyba wiem, dlaczego my nie możemy tam wylądować. Chyba dlatego, że nie mamy konkwistadora. Więc może po prostu weźmiemy sobie jeszcze konkwistadora, zawrócimy sobie, weźmiemy konkwistadora i wtedy ruszymy. Możemy sobie wziąć siódmą technologię administracyjną i my to zrobimy. My to zrobimy. Możemy dzięki temu odblokować nową ideę, nowe drzewko idei. I teraz nie wiem do końca, co wziąć. No, wziąłbym może, czy wahałbym się mniej więcej między economic, influence albo quantity, albo naval, bo to w sumie Anglia, a Anglia ma mieć flotę silną. Chociaż patrząc na to, jak mój kraj aktualnie wygląda, to już nie zależy mi tak bardzo na flocie, ponieważ Anglia z reguły dlatego ma tak cenną flotę, bo to jest wyspa, to jest kraj na wyspie.
A my już mamy dużo prowincji, naprawdę dużo prowincji w Europie, normalnie w Europie. I dlatego ja myślę, że my na razie nie będziemy brali naval. Ja myślę, że my weźmiemy albo economic, albo quantity. Bo influence też bym mógł nawet chciał wziąć, ale nie weźmiemy, bo nie można mieć więcej niż 50% jednego konkretnego rodzaju technologii, czyli na przykład jak mamy tylko dwie dostępne, to nie możemy mieć na przykład dwóch militarnych albo dwóch dyplomatycznych. I co wziąć? Economic czy quantity? Chyba jednak skuszę się na razie na economic, bo to jest kasa, kasa jest ważna, chociaż wojska też są ważne. Mam naprawdę duży dylemat, mam naprawdę, ale to naprawdę duży dylemat, co wziąć, ponieważ co? Ponieważ ja nie chcę dokonać złego wyboru, chcę dokonać jak najbardziej dobrego wyboru i myślę, że dobrym wyborem będzie Economic Ideas. Tak, Economic Ideas to będzie dobry wybór, bo tak myślę, bo myślę, że to dobry wybór, więc na pewno jest dobry wybór, skoro ja myślę, że to jest dobry wybór. Miałem tutaj sobie skitrać Konkwistadora, dlatego ja muszę najpierw usunąć mojego dowódcę, którego nie mam. No niestety niefajne jest to, że będę miał mniejszy przychód przez to trochę militarnych punktów, ale na dobrą sprawę mamy ich aż 8, także nie ma się w sumie co martwić. Teraz z Konkwistadorem możemy się bawić. Teraz tak, transportujemy i wysyłamy do tej śmiesznej prowincji. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się ją... Mam nadzieję, że tym razem nie uda nam się jej skolonizować, bo brakuje nam 4 punktów kolonizacyjnych. Już teraz wszystko rozumiem, już rozumiem wszyściuteńko, a nigdzie wcześniej nie ma żadnych prowincji. Moglibyśmy na przykład wypowiedzieć wojnę Norwegii, stąd chyba byłoby bliżej. Chociaż może mi się tylko wydaje. Dobra, a mianowicie ja z tego wszystkiego rozumiem tyle, że co? Że ja będę musiał chyba poczekać sobie z kolonizowaniem jeszcze dwie technologie. Chyba że byłby gdzieś jakiś punkt przeskokowy. Mógłbym na przykład wypłynąć tutaj i spróbuję, ale no to będzie tylko jeden stateczek. Jeden stateczek i spróbuję nim popłynąć gdzieś tam. Może tam gdzieś będzie bliżej jakieś pretendenci do kolonizowania. Mam nadzieję, że będą. Mam nadzieję, że będą, chociaż wątpię, bo tam chyba nie ma za dużo terenów. Tam jest Kanada, tam nawet nie ma Kanady, tam są te takie wyspy, takie, tam jest Grenlandia gdzieś tutaj. Ale Grenlandia jest dopiero tutaj, to jest daleko, to jest na pewno dalej niż tutaj.
Także naprawdę na razie chyba niestety nie pobawimy się w kolonizowanie. Coś mi się wydaje, że ja cały czas coś źle robię z tym kolonizowaniem. Możemy też na razie zwolnić naszego konkwistadora, ponieważ aczkolwiek iż on nam zużywa punkt. On nam zużywa punkt militarny, których nie chcemy tracić. Boli mnie trochę strata tych 50 punktów militarnych, no ale niestety troszeczkę popełniłem błąd. Mamy dużo w ogóle porozsiewanych statków. W sumie to mam tylko dwa, no i ten jeden tutaj odkrywczy. Dlatego ja może przyślę tę naszą flotę i w ogóle ja myślę, czy by nie powiększyć trochę naszej floty, bo była duża, a teraz jest mała. A w sumie utrzymanie statku jest tanie, bo taki na przykład taka galera, nie, to nie jest chyba galera, no w każdym razie ten stateczek kosztuje mnie, w utrzymaniu tylko 3, ten tylko 9, no te są troszeczkę drogie, ale my tych nie chcemy. Zbudujemy sobie 4 light shipsy, 5 nawet light shipsów. Cała Irlandia produkuje właśnie light shipsy, cała Irlandia pracuje, praca w re i może będziemy mieli niedługo stateczki lepsze. Tak, wyślijmy go teraz tutaj, bo chcemy wiedzieć, czy jest coś po drodze. Tu wystarczyłoby taka jedna malutka wysepka, którą ja bym mógł skolonizować i to wszystko. I tylko tyle mi teraz do szczęścia potrzeba, bo później szczęście samo przyszłoby do mnie. Zobaczcie w ogóle, jakie te francuskie ziemie są w ogóle syte w manpower. A popatrzcie teraz, jak mało syte są brytyjskie. Brytyjskie, no nie pokażę wam, bo nie mam teraz kasy, ale brytyjskie naprawdę mają po 250, w czasie gdy francuskie przeciętnie mają po 700, po 625, przepraszam. I to jest naprawdę, naprawdę duża różnica. To jest naprawdę duża różnica. Mógłbym na przykład zająć Norwegię i zacząć kolonizować Grenlandię, ale no, średnio mi się również to opłaca. <clears throat>